Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Mamy już 17 marca, środę. No, można powiedzieć, że przekroczyliśmy półmetek Wielkiego Postu. To już jest za nami. Jak tam Wam idzie to Wasze spotkanie z Panem, wędrówka w głąb siebie? Jeśli macie jakieś refleksje, chcielibyście się czymś podzielić, to piszcie w komentarzach, bo to też jest dla mnie cenne, żeby pewne rzeczy być może na coś zwrócić uwagę, czegoś dotknąć, może chcielibyście poruszyć jakiś konkretny temat. Myślę, że to będzie też takie dobre dla naszego takiego wspólnego rozwoju, bo ja generalnie trzymam się zawsze Ewangelii dnia, ale jeśli byłyby jakieś tam tematy poboczne, które warto by było pogłębić czy poruszyć, jestem jak najbardziej otwarty i proszę Was o to, jeśli oczywiście chcecie tutaj czegoś takiego dotknąć, czy pójść w tym kierunku, no to można użyć komentarza, aby tam to opisać. Jeśli ktoś o coś się zapyta, wrzuci to w komentarz, postaram się na to w jakiś sposób odpowiedzieć, czy to w następnym codzienniku, czy może w jakichś tych najbliższych, po to, żeby jakoś tak wspólnie dojrzewać do wiary, nie? No bo wiadomo, i każdy z nas jest na różnym etapie swojej ścieżki wiary. No ale dobra, to zostawiam na przyszłość, a dzisiaj skupiamy się na Słowie Bożym. Dzisiejszy fragment pochodzi z 5 rozdziału Ewangelii według świętego Jana. Posłuchajmy. Żydzi prześladowali Jezusa, ponieważ uzdrowił w szabat. Lecz Jezus im odpowiedział: Ojciec mój działa aż do tej chwili i ja działam. Dlatego więc Żydzi tym bardziej usiłowali go zabić, bo nie tylko nie zachowywał szabatu, ale nadto Boga nazywał swoim Ojcem, czyniąc się równym Bogu. W odpowiedzi na to Jezus im mówił: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, Syn nie może niczego czynić sam z siebie, jeśli nie widzi Ojca czyniącego. Albowiem to samo, co On czyni, podobnie i Syn czyni. Ojciec bowiem miłuje Syna i ukazuje Mu to wszystko, co sam czyni, jeszcze większe dzieła ukaże Mu, abyście się dziwili. Albowiem jak Ojciec wskrzesza umarłych i ożywia, tak również i Syn ożywia tych, których chce. Ojciec bowiem nie sądzi nikogo, lecz cały sąd przekazał Synowi, aby wszyscy oddawali cześć Synowi, tak jak oddają cześć Ojcu. Kto nie oddaje czci Synowi, nie oddaje czci Ojcu, którego posłał. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto słucha słowa mego i wierzy w tego, który mnie posłał, ma życie wieczne i nie idzie pod sąd, lecz ze śmierci przeszedł do życia.
Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, że nadchodzi godzina, nawet już jest, kiedy to umarli usłyszą głos Syna Bożego i ci, którzy usłyszą, żyć będą. Jak Ojciec ma życie w sobie samym, tak również dał to Synowi, mieć życie w sobie. Dał mu władzę wykonywania sądu, ponieważ jest Synem Człowieczym. Nie dziwcie się temu. Nadchodzi bowiem godzina, kiedy wszyscy, co są w grobach, usłyszą głos Jego. I ci, którzy pełnili dobre czyny, pójdą na zmartwychwstanie do życia. Ci, którzy pełnili złe czyny, na zmartwychwstanie do potępienia. Ja sam z siebie nic czynić nie mogę. Sądzę tak, jak słyszę, a sąd mój jest sprawiedliwy. Szukam bowiem nie własnej woli, lecz woli tego, który mnie posłał. Oto słowo Pańskie. Wiecie, czytając tę Ewangelię, widzimy tutaj Jezusa, który bardzo jakby odbiega od zarzutów faryzeuszów, no bo oni generalnie go prześladowali, tak? Prześladowali go za to, że uzdrawia w szabat, że łamie prawo szabatu. Czyli tak naprawdę szukają pretekstu do tego, żeby Jezusa zlikwidować. A On dzisiaj mówi nam o takiej niezwykłej relacji z Ojcem. Ale ta relacja, ta wspólnota, która jest oparta na miłości, na wzajemnym zaufaniu, na tym, że Syn chce pełnić wolę Ojca, że właśnie na tym polega sąd, że Jezus czyni wolę Ojca i ci wszyscy, którzy należą do Chrystusa, którzy należą do Syna Bożego, również chcą poznać wolę Ojca i chcą ją pełnić. W jaki sposób ją pełnić? No przede wszystkim przez to słuchanie słowa, przez ten akt wiary, czyli to wyznanie, podjęcie decyzji, że chcę swoje życie złączyć z Chrystusem, ale też przez dobre czyny. Jakby do tych dobrych czynów chciałbym się dzisiaj troszeczkę odnieść. No bo zobaczcie, czy nie jest czasem tak, że kiedy robimy coś dobrego, kiedy człowiek stara się zrobić jakiś dobry uczynek, no to nie dość, że nie otrzymuje żadnej jakiegoś podziękowania, to jeszcze czasem bardzo mocno dostaje po głowie, a im więcej dobra robi, to tym bardziej, że tak powiem, to obraca się przeciwko niemu. Gdzieś jest taka prawidłowość, że im więcej dobra się dzieje z twoich rąk, tym bardziej dostajesz za to po głowie. Dlaczego tak się dzieje? No myślę, że powodem jest przewrotność człowieka, który nie chce dostrzegać dobra, który lubi w jakiś sposób przewrotny patrzeć też na motywację, który zazdrości, w którym jest zawiść i tak dalej, i tak dalej. Często dobro nie jest zrozumiane i bardzo często dobro nie jest do końca przyjmowane przez wszystkich. No i teraz to może dosyć mocno zniechęcić, nie? Jeżeli coś robimy dobrego, a No niestety później za to gdzieś nam się obrywa. I teraz, <clears throat> gdzie szukać motywacji? Kto ma mi za to zapłacić? Kto ma mi w jakiś sposób oddać za to dobro? Bo czasem jest w nas taka gorycz, nie? To też z tym spotykam. I sam pewnie tego doświadczam w jakiś sposób w swoim życiu, że jeżeli zrobię coś dobrego i nikt mi nie podziękuje, nikt mi nie w jakiś sposób tego nie doceni, wręcz przeciwnie, zlekceważy albo totalnie gdzieś to zostanie odsunięte na bok, no to jest pytanie, czy opłaca się robić dobro? No jeżeli będziemy szukali nagrody w drugim człowieku i w ludzkiej akceptacji, to chyba nie za bardzo. Ale dzisiaj nam Jezus pokazuje, że On przyszedł na świat nie po to, żeby szukać zadowolenia wśród ludzi i takiego poklasku, że po prostu mówią, że jesteś super, fantastyczny facet, tylko On przyszedł po to i robi wszystko po to, żeby wypełnić wolę Ojca. Więc to jest jakby ten punkt odniesienia dla nas. Że jeżeli robię dobro, to jakby źródło do tej siły dla mnie, do tego, żeby to dobro robić, jest właśnie w tej relacji z Ojcem i Synem. Tak jak Syn mówi o tej relacji miłości i to w jakiś sposób daje jemu siłę do tego, żeby iść tą drogą dobra, tak w jakiś sposób też pokazuje mnie tę drogę i to źródło, z którego mogę czerpać inspirację do czynienia dobra. No bo tak tego od nas chce Pan, tak? Nawet na początku tego Wielkiego Postu przypominaliśmy sobie jakby źródła, te fundamenty, tak, tego Wielkiego Postu, czyli modlitwa, post i jałmużna. Czyli modlitwa to wiemy, post również, a jałmużna to jest właśnie to dobro, które mamy czynić, te dobre czyny, które są dla nas przygotowane przez Ojca i których wypełnienie jest tak naprawdę realizacją woli Ojca. Nie łapaniem sobie punktów u Boga, żeby Pan Bóg powiedział, ale jesteś fajny, ale jesteś pobożny i tak dalej, jaki ty jesteś dobry, jakie ty masz fantastyczne serce, ale to jest przede wszystkim wypełnienie woli Ojca, że Ojciec chce, abym czynił dobro, tak? To dobro już zostało dla mnie przygotowane i ja tylko w jakiś sposób to odczytuję i staram się to wypełniać. Dlatego potrzebne jest też to pragnienie serca. Pragnienie, żeby chcieć robić to dobro, żeby chcieć je odczytywać, chcieć je odkrywać i w jakiś sposób no, nie poddawać się, nie? No dobrze, więc może dzisiaj, w tym dniu, który daje nam Pan, warto czynić dobro. I to jest zadanie dla nas, dla ciebie, dla mnie. Czyńmy dobro, a to będzie wypełnieniem woli Ojca. Uwaga, nie oczekując nagrody ze strony ludzi, ale jakby oczekując na to, że to nie zostanie przegapione przez Pana Boga, tylko On mi to kiedyś w wieczności odda. Czyli nie dziś, nie jutro, nie w postaci jakiegoś wpływu na konto <laughs> bankowe, ale że to będzie ten skarb, który gromadzę sobie w niebie. Życzę Ci pięknego i wspaniałego dnia. Szczęść Boże i do zobaczenia.